Dobra, ja specjalnie zjem, bo mam jednego seta tylko.
Ej, no nie.
W końcu.
Koksa zjadłem to zora.
Jeden ma laga od nas.
Jaki?
No ten, weź mi na...
Rewixa łapę!
User was moved to your channel.
Odknokajcie go od niego!
Klepcie Rybiksa!
User in your channel timed out.
Nie, nie, nie!
Klepcie go.
Nie klepcie go! Wywaliło go!
Dobra, wylogował się bez problemu.
Łapcie.
Jedno?
Cyka.
Ej, ściągam bań!
Zrzuciłem jednego.
Nice. Widzę.
O, mam ranking na plusie.
No nie, kto to rozkopuje?
Cyka perły, wchodźcie w niego!
Nice. Weszłem.
Ja wychodzę tam do góry i ich zepnę do tej dziury.
Nice.
Bania! Seta zmienia.
Ej, poleciało dwóch na dół.
No nie! Widzę, widzę, widzę!
Dobrze, stawiajcie to! Kto to postawił? Skoczył na dół! Na dole jest!
Ja dwóch zepchnąłem na dół.
I widzę, widzę, widzę.
Ten Don nie ma koksów.
Jem koksa.
Znaczy, lak.
Lak.
Lag.
Ma laga, ma. Dobra.
Zjadłem koksa.
Dobra, polago już.
Koblujcie.
A to nie jest na naszym terenie.
Kobluj. Ale nieważne, to i tak, jak jest nasza taka masa.
Ja zjem, spokojnie.
Ej, ty podobnie chcesz. Dobra, wleciał do was.
Ilu?
Nice.
Nice, zabił!
Szybko, szybko. Nice.
Nice.
Jeszcze.
Nice!
Open się zabiło.
Ile? 4, 3.
Nice!
Nice!
Nice.
Gitara, panowie!
Lizią! Idziemy po następny.
5-0!
Oni tu TNT wysadzają.
Co na górze?
Dalej?
Na górę! Dajmy na górę, szybko, góra, góra, góra.
Na górę lecimy.
User left your channel.
Rura, a nie góra!
Słyszała? O kurde, chłopaki, kurcze pieczone i niepieczone. To gdzie te nasze metro?
Ej, co oni tu robią? O kuźwa, patrzcie, co oni tu robią.
Nic to robią i tak to odbuduję.
Nie ma banana.
Nie ma czegoś takiego.
Co to jest?